Środa 29 maja Ewangelia Marka, 10 rozdział, wiersze od 32 do 45. Nie tak będzie między wami. Kto wśród was chciałby być wielkim, niech będzie waszym sługą, a kto chciałby być pierwszym, niech będzie waszym niewolnikiem. Znowu nawiążę do mojego doświadczenia rzymskiego. W jednym z domów, w którym przebywałem, ojciec duchowny powiedział, że Zawsze to ostatnie miejsce, takie miejsce, które należy do obsługującego stoły podczas posiłków, zajmuje osoba, która w tym momencie czuje się najbardziej kochana przez Boga. Jeśli czujesz się najbardziej kochany, potrafisz być sługą, i jako ten nawet pierwszy, jak Jezus sam pokazał w Wieczerniku, potrafił zdjąć wierzchnią szatę, przepasać się w prześcieradło. I tak umywać nogi swoim uczniom. Jeśli czujesz się kochany, zajmuj to ostatnie miejsce bądź sługą, bądź niewolnikiem swoich braci to pokazuje, jak bardzo jesteś blisko Twojego Ojca, jak bardzo jesteś napełniony miłością. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący. Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Do usłyszenia.